Radio Andrychów.
Witamy bardzo serdecznie. Ludmiła Dudek-Wieczorek z gospodarstwa Dudek.
Dzień dobry, witam serdecznie. Drzewa, krzewy owocowe, wszystko co możemy zasadzić teraz na wiosnę, która się już zaczyna. No pogoda, temperatura wskazuje na to, że już wegetacja ruszyła mocną, z mocnym impetem. impetem. Natomiast problem polega na tym, że jeszcze ciągle nas zaskakują mrozy, które są wieczorami i tutaj trzeba po prostu uważać na nie i też nie rozpędzać się jeszcze, bo w tym tygodniu już zapowiadają minus pięć, minus sześć w naszym tutaj terenie.
A jak ta temperatura co może oznaczać dla nowo posadzonych drzew? Jak ktoś po prostu popełnił falstart, posadził, przychodzą mrozy i co?
Może nie znaczyć nic, jeżeli drzewo jest silne, zdrowe, a jeżeli było źle zasadzone do złej gleby, to może oznaczać, że się po prostu nie przyjmie, bo będzie na tyle za słabe, że po prostu umrze <laughs> śmiercią naturalną.
Zacznijmy od samego początku. Na co zwracamy uwagę sadząc drzewa? Jak wybieramy w ogóle sadzonki? Pod względem estetycznym? Ta mi się podoba.
Tak często właśnie nasi, nasi klienci wybierają. Z jednej strony ich rozumiem, bo natykając się na produkty z marketu można się naprawdę zrazić. Natomiast od czego ja bym zaczęła? Mówimy tutaj oczywiście o drzewach i krzewach owocowych, tutaj na tym się skupmy. Ja bym zaczęła na pewno od tego, że wybrałabym właśnie dobrą porę, czyli myślę, że marzec jak najbardziej, ale końcówka.
Czyli jeszcze czekamy.
Cały kwiecień i nawet początek maja. Teraz już nawet rozpowszechniło się sadzenie z donic, więc tak naprawdę możemy sadzić cały rok. Jeżeli towar jest w donicach ukorzeniony, to, to on się bez problemu przyjmie. Oczywiście jak się spełni podstawowe tam warunki, które, o których zaraz powiem. E, więc wybieramy sobie dobry towar, dobrą szkółkę. Mm. Kolejnym krokiem jest wybranie terenu, gdzie będziemy sadzić to drzewo. Na pewno tutaj y, ograniczyłabym teren do takiego, w którym my widzimy to drzewo, bądź jest teren ogrodzony, bo jeżeli posadzimy na terenie, gdzie nie ma siatki, no to zwierzyna to jest bardzo dobre.
Może nam obgryźć.
Tak, to jest smakołyk dla zwierząt ogromny, więc wybieramy sobie taki teren odpowiedni i patrzymy na ziemię. Jeżeli zakładając, że nic tam nie rosło przez ileś lat, nie było żadnej pszenicy, żyta i tak dalej, możemy zakładać, że ziemia jest wy- wyjałowiona. Co to oznacza? Czyli, że nie ma wszystkich potrzebnych składników do tego, żeby drzewo rosło. No i tutaj już bym y, szła w tą stronę, że jeżeli kupujemy to drzewo, to dokupujemy odpowiedniej ziemi. Mieszamy ziemię, która jest w danym miejscu z ziemią, którą dokupiliśmy, w proporcji takiej pół na pół na przykład i wykopujemy większą dziurę, mieszamy tą ziemię i wsadzamy drzewo. No i mamy wsadzone to drzewo, co, co dalej? Jeżeli to jest wiosna, bo możemy sadzić też jeszcze na jesień z gruntu na przykład, no to jeżeli mówimy o wiośnie, to można też pokusić się o nawóz. Najlepiej wieloskładnikowy. Może to być też nawóz organiczny, na przykład obornik, kurzek, jeżeli Państwo mają. Chociaż też są już dostępne w sprzedaży oborniki, także można sobie nawet kupić taki obornik. Albo po prostu mineralny, W, w granulkach wie, wieloskładnikowy, które się rozpuszcza przez ileś tam y, tygodni i też bym od razu sobie to zrobiła. Czyli zasadzamy drzewko, przykopujemy, udeptujemy i wysypujemy nawóz. I tak drzewko sobie teoretycznie powinno rosnąć. A
A proszę powiedzieć nam, laikom, jaką ja dziurę muszę wykopać, chcąc zasadza- zasadzić drzewko?
ja zawsze mówię, że minimum to jest raz większa niż korzeń, natomiast no to jest takie bardzo małe. Bo drzewko ma, zależy też jaka odmiana i gatunek drzewa, ma też różne systemy korzeniowe, bo są system korzeniowy palowy, czyli taki w głąb ziemi, albo system palowy w, w, poprzeczny, tak, który rośnie w, w boki. I to tak naprawdę na miejscu, jeżeli na przykład do nas Państwo przyjadą, to my też mówimy, że to jest na przykład orzech włoski i on ma system palowy i tutaj trzeba głęboką dziurę, nie musi być ona bardzo szeroka, nie? No natomiast przy, no tak sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów to jest okej.
To jest w porządku. A taka standardowa sadzonka takiego drzewka, ile ma wzrostu?
Metr pięćdziesiąt to jest takie minimum, które my sprzedajemy.
To jest takie minimum.
Minimum. Mhm.
A jak ja na przykład bym sobie zamarzyła, wymyśliła, że jak zasadzę większe, starsze drzewko, to szybciej będę miała owoce, to tak działa?
No właśnie tak wszyscy myślą. No nie zawsze tak jest. Na pewno to drzewko wygląda ładniej już od samego początku, ale też więcej siły potrzebuje na to, żeby się przyjąć i jest właśnie ryzyko, że może się po prostu nie przyjąć ze względu na to, że jest zbyt duże i zbyt dużo potrzebuje po prostu wody, a nie jest w stanie jej uciągnąć, bo jest za, jakby za świeżo wsadzone, za młode, ma miejsce tam w te korzenie, tak? I one po prostu nie są w stanie pobrać składników i dlatego też można, często mówimy, że im większe drzewo, to niekoniecznie dobrze. Natomiast jeszcze co z taką ważną informacją i warto ją zapamiętać, to jeżeli mamy duże drzewo, załóżmy, że drzewo ma dwa lata i widzimy drzewo, które ma dwa lata ogromne z ładną koronką i drzewo, które ma dwa lata z taką mniejszą koronką, to możemy śmiało powiedzieć, że to drzewo większe ma podkładkę niekarłową, czyli to drzewo w przyszłości będzie też większe. A często jest tak, że klienci przyjeżdżają do nas i mówią, proszę panią, my chcemy niskie drzewo karłowe, które tam będzie rosło, nie wiem, do dwóch i pół metra, trzech, a wybierają z tych, które są yy, wielkie, tak? No to trzeba właśnie zwrócić na to uwagę, że jeżeli drzewo już mając dwa lata jest większe, to duże prawdopodobieństwo, że ono w przyszłości też będzie większe.
Kupuję sadzonkę, sadzę sobie prawidłowo, tak jak należy. Ile ja muszę czekać na owoce?
To tak zależy tak naprawdę od gatunku. E, tak minimum jabłonie, no to dwa trzy lata, ale też trzeba, warto też to powiedzieć, bo często dostajemy takie telefony, że kupiliśmy u Państwa sadzonkę, już po roku miała owoce. Tylko te owoce były małe i nieładne. Tak, bo owoce pierwsze, które będą dobre, jadalne i naprawdę będą <clears throat> wyglądać tak, jak mają wyglądać, to minimum trzy lata. To jest minimum. cztery pięć lat to sadzonka wytwarza takie owoce, jak powinna.
A jest, istnieje taka obiegowa opinia, że <clears throat> owoce są, załóżmy, powtarzają się co dwa lata. Załóżmy, jest sezon na śliwki dwa tysiące piętnaście, to oznacza, że rok później nie będzie tych śliwek, to drzewo znowu obrodzi rok później. To jest prawda, czy to jest taki mit?
Nie, to jest prawda, zwłaszcza w tych starszych odmianach, które sadzili nasi dziadkowie. To odmiany te charakteryzują się właśnie naprzemiennym oplonowaniem, czyli co, co drugi rok. Co my na przykład, jeżeli Państwo już mają taką, takie drzewko, to my zalecamy przerzedzanie, tak? Czyli mają Państwo ten rok, w którym jest ogromny wysyp, zerwać jeszcze przed dojrzewaniem, jeszcze jak są zielone te owoce, zerwać połowę, to spowoduje, że w przyszłym roku Państwo będą mieć troszkę więcej niż miałoby to być. Albo kolejną, dora- kolejnym naszym doradzeniem Państwu to jest po prostu kupienie takiej odmiany, która jest plonna, która owoce ma co rok.
Powiedzmy jeszcze, andrychowianie, mieszkańcy tutaj gminy najczęściej jakie owoce kupują, jakie drzewka owocowe kupują?
Na pewno jabłonie, na pewno są to grusze i bardzo dużo krzewów, agrest, porzeczka, maliny w, tym, w tamtym roku bardzo dużo też nam się sprzedało.
A jeżeli chodzi o jabłoń, wybieram jakieś stare odmiany czy nowe?
Bardzo często pytają o szarą renetę, o antonówkę i papierówkę i te odmiany też u nas są. Natomiast my też polecamy odmiany, które są odporne na różne choroby, na przykład parcha. I tutaj jakby wsadzając to Państwo mają gwarancję, że, że na tą chorobę daną nie, nie zachoruje, tak? I takie te odmiany też mamy. I warto dodać, że mój tata był pierwszym człowiekiem w Polsce, który te odmiany wprowadzał tutaj do, do, do obiegu do Polski. Na przykład Rubinola Topaz. I my też w szkółce mamy te sadzonki, możemy je jak najbardziej Państwu sprzedać. Jeszcze chciałam tylko powrócić do tego sadzenia, bo to nie jest wszystko, że my sobie zasadzimy drzewko i damy nawóz i ziemię i ono będzie rosło. Jeżeli Państwo zasadzą sobie na terenie, który jest przewiewny, to też zwracam uwagę, że jeżeli drzewko nie ma paliczka, to do dwóch lat najprawdopodobniej Państwu umrze. Także proszę pamiętać o tym, że paliczek musi być gruby, duży, taki, żeby się nie ruszał razem z wiatrem i taki, który trzymałby drzewko, był na tyle długi, żeby do końca tego drzewka dosięgał, tak? I przywiązujemy sobie czymś takim, co nie będzie nam wrastało w korę. Może to być jakaś, e, jak, jak to mówi mój mąż, trytytka, czyli taki plastikowy e, i z ogromnym oczywiście e, no, zostawieniem rezerwy tego miejsca, bo drzewo będzie rosło. No albo po prostu sznureczkiem i pilnować sobie tego, żeby, żeby nie wrastał, tak? Bo to też potem może zaszkodzić drzewku.
A propos rezerwy, co jaki odcinek e, ja sadzę drzewo? Żeby nie było za gęsto, żeby nie było za rzadko.
Mm.
Ile sobie trzeba przyjąć na taką sadzonkę, która stanie się potężnym drzewem?
To tak, jeżeli zakładamy, że sadzonka stanie się potężnym drzewem, no to trzy, trzy i pół metra nawet. Natomiast jeżeli my mówimy klientom tak, że jeżeli Państwo będą ciąć, my możemy pokazać mniej więcej jak to jest, tak samo organizujemy pokazy cięcia.
na które serdecznie Państwa zapraszam, to później można troszeczkę zwęzić jakby odległość, nawet do półtora do dwóch metrów. Także tutaj, jeżeli ktoś ma mało miejsca, to może sobie wybrać odmiany karłowe, które tam w granicach półtora metra szerokości się sadzi. Tylko tak jak mówię, trzeba odpowiednio ciąć.
Cięcie to jest sztuka?
Tak, dobre cięcie to jest sztuka, bo ciąć każdy może.
Trochę lepiej, trochę gorzej.
Tak, dokładnie. Są odmiany, które cięcia na przykład nie lubią, warto o tym wiedzieć. Są odmiany, które właśnie bardzo lubią cięcie, ale też często klienci mówią, że sobie przycinają co roku i nie mają owoców. No tak, jak sobie Państwo źle przytną, to owoców nie będzie. I dlatego warto właśnie się w tym te- temacie doszkolić, bo odbudowanie korony drzewa to jest nawet pięć lat.
A pozwól zatem, że do tematu cięcia wrócimy po krótkiej przerwie. Proszę zostać z nami.
Radio Andrychów.
Wracamy do naszej rozmowy. Ja tylko przypomnę, że gościem w studiu Radia Andrychów jest Ludmiła Dudek-Wieczorek z gospodarstwa Dudek. Tniemy, tak? Tniemy drzewka.
Tak, warto przycinać, zwłaszcza te stare drzewa, które u Państwa w ogrodach rosną, bo to też je odmładza. Dobre, dobre, prawidłowe ścięcie takiego drzewa może spowodować jego przedłużenie życia, ale także większe plonowanie, smaczniejsze owoce, bardziej czerwone.
To jest sztuka, przyciąć drzewko?
Tak, to jest ogromna sztuka przyciąć dobrze drzewko. Dlatego Państwa zapraszam, mamy pokazy cięcia u siebie w gospodarstwie. Termin jeszcze nie jest znany, ale zapraszam do śledzenia na Facebooku. Albo drugi termin pokazowego cięcia to jest na targach ogrodniczych w Inwałdzie trzeciego i czwartego maja, także tam też będą pokazy.
Tam będzie się działo jak co roku zresztą.
Dokładnie dlatego Państwa zapraszam. I można też warto wstrzymać się z zakupem produktów, które Państwo potrzebują do swojego ogrodu, sadzonek, bo tam będzie ogromny wybór.
Miłośnicy drzewek owocowych, czy raczej więcej jest miłośników kostki brukowej i równo przystrzyżonej trawki,
Długo było tak, że było więcej miłośników kostki brukowej. To się troszeczkę zmienia. Te wartości rodzinne, te, te robienie swoich soków, swoich dżemów dla dzieci wraca. I coraz więcej rodziców faktycznie przyjeżdża z tą myślą i mówi, że mamy dzieci, chcemy mieć swoje soki, proszę nam dać takie odmiany, żeby owocowały i żeby były zdrowe. No to z tą zdrowotnością różnie bywa. Nie do końca się tak da dać odmianę całkiem taką, która by nie chorowała.
która by nie chorowała? A jeżeli już zachoruje nam drzewko, widzimy po owocach, po kondycji liści, że coś jest nie w porządku, to to jest drzewko już spisane na straty, czy możemy je jakoś zregenerować?
Nie jest spisane na straty, dlatego ja już teraz zachęcam, że nawet jak Państwa drzewa nie chorują, to żeby nie używać chemii, to już teraz warto zadbać o glebę, bo jeżeli gleba jest dobra i zdrowa, to drzewka nam też nie chorują aż tak. Więc tutaj można pomyśleć o takich preparatach ekologicznych, czy nawet oborniku, które wzbogacą nam tą glebę. I to nie są do końca tylko nawozy, są to też takie um, Ja akurat pre- preferuję jedną firmę, która ma mikroorganizmy i te mikroorganizmy wchodzą nam tam do gleby. One są oczywiście dobre i zmieniają nam tam cały obszar tej gleby, usuwają te złe mikroorganizmy. Tak w uproszczonym skrócie to powiem. I, i one powodują, że gleba staje się bardziej e, żyzna, próchnicza, wzbogacona właśnie w humus. I od tego możemy zaczynać, że drzewo zaczyna pobierać składniki, bo ma możliwość z dobrej ziemi pobierać składniki i zaczyna nam lepiej rosnąć. Do tego oczywiście preparaty do oprysku drzewek również polecam i mogą Państwo wybierać między chemicznymi i ekologicznymi. Już nie ma takiego, nie ma takiej mody, że tylko chemia, bo często klienci mówią, a to my nie będziemy pryskać, bo my nie chcemy chemii, to my wolimy jeść yy, z chorobą jakąś, tak? No nie do końca jedzenie jabłek z chorobą jest dobre, bo też badania pokazują, że jedzenie na przykład jabłek z parchem może spowodować zachorowanie, tam jakieś markery nowotworowe się pojawiają.
Nawet jak ołupie skórkę?
No niby pod skórką, sam parch pod skórką też jest, tak? Jest w tym miąższu, także no ciężko, nie, jest, nie jestem doktorem, ale wiem, że, że lepiej jednak nie mieć tego parcha. I są możliwe preparaty ekologiczne, które nam to umożliwiają, tak? Także już nie ma wymówki, że nie chcemy jeść chemii i
Oczywiście, a proszę powiedzieć, te ekologiczne preparaty są dużo droższe od chemicznych?
może nie droższe, ale bardziej ym, więcej energii nas będzie kosztowało, bo będziemy musieli robić to troszeczkę częściej. To nie jest tak jak w zwykłym chemicznym, że wlejemy do wody, wsadzimy do pryskiwacza i pryskamy. Y, Tutaj trzeba spełnić podstawowe, podstawowe warunki, takie jak y, musi być woda odstana, nie może być chlorowana na przykład. No, oczywiście mówię ty, o tych preparatach opartych na mikroorganizmach, bo są jeszcze inne preparaty. Ale też musimy patrzeć na pogodę, jak często to robimy, bo nie wystarczy raz na sezon.
Proszę powiedzieć, taki zabieg jak bielenie drzew, bo teraz widuje się właśnie wiosna, zalążek wiosny, to już widzimy, że jednak wychodzą ci ludzie do ogrodów i, i bielą te drzewa.
Mhm.
To jest zabieg potrzebny?
No w naszych uprawach takich towarowych, sadowniczych, jakie my mamy, to tego nie robimy. Natomiast w uprawie amatorskiej jak najbardziej jest to wskazane. Choćby dlatego, że drzewo jest po prostu mniej narażone na różne szkodniki i choroby. Dwa, to, to jest takie bardziej, to mi się podoba, po prostu te drzewa są piękne i, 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 i skupiają uwagę. Także myślę, że jak najbardziej można to robić.
Na zakończenie proszę nam jeszcze powiedzieć, kiedy targi, wiemy już kiedy targi, czego możemy się na nich spodziewać?
W tym roku postawiliśmy też na ogrodników tutaj lokalnych, ale nie tylko, bo będą też z, z Bielska, z Krakowa. Będzie więcej architektów krajobrazu, rękodzielników. Na tą chwilę mamy około tam pięćdziesięciu kilku wystawców. No i myślę, że to jeszcze nie koniec, bo do targów jest do maja, mamy jeszcze troszeczkę czasu, także jeżeli Państwo chcą, to zapraszam, do, można się zgłaszać jeszcze.
Można się jeszcze zgłaszać, do czego bardzo serdecznie zachęcamy. No i oczywiście zapraszamy wszystkich na targi ogrodnicze, ale myślę, że jeszcze spotkamy się tutaj w studiu i przybliżymy temat tych targów w późniejszym czasie.
Również Państwa zapraszam w imieniu Minizo i mojego gospodarstwa Dudek.
A tymczasem zapraszamy po sadzonki. Zapraszamy, czy jeszcze się wstrzymujemy do końca marca?
My już zaczęliśmy sprzedaż i jeżeli Państwo to zrobią tak, jak my powiemy, tam wszystkie wskazówki, to się drzewko przyjmie. Zapraszam serdecznie.
Bardzo serdecznie dziękuję. Ludmiła Dudek-Wieczorek była naszym gościem.
Dziękuję.